Witam, z tej strony Szwajcar. Dzisiaj temat weryfikacja prognozy z grudnia dwa tysiące osiemnastego, z końcówki grudnia. Prognozy z debaty, która odbyła się na T J S-ie. Na T J S-ie wygłosiłem prognozę publicznie, że Bitcoin wzrośnie z poziomu poniżej cztery tysiące, był wtedy po trzy tysiące siedemset dolarów, że wzrośnie ponad dwanaście tysięcy do czternastu tysięcy, czyli będzie korekta całych tych spadków od dwudziestu tysięcy do dołka trzy tysiące dwieście dolarów, że będzie korekta tych spadków do ponad połowy i wzrośnie w okolice dwanaście tysięcy do czternastu tysięcy. Później będzie korekta płaska, czyli spokojny, opadający rynek. Bez nagłych spadków, tylko bardzo spokojny. Aktualnie mamy cenę za bitcoina dwanaście tysięcy pięćset trzydzieści pięć dolarów. W tym momencie tutaj jest grudzień dwa tysiące osiemnasty. Debata na T J S. Kurs w okolicach poniżej czterech tysięcy dolarów. Tego dnia akurat był po trzy tysiące siedemset, te okolice. Mamy tu styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. W czerwcu bardzo szybkie wzrosty w górę. I osiągnęliśmy już dwanaście tysięcy pięćset czterdzieści osiem. Poziomy ponad dwanaście tysięcy. W czerwcu od poziomu siedem tysięcy pięćset do poziomu prawie trzynastu tysięcy, czyli prawie około sześćdziesiąt procent wzrostu. Łączny wzrost z poziomu trzy tysiące siedemset do poziomu dwunastu tysięcy to ponad plus dwieście czterdzieści procent. Także bez lewaru, tylko kupując bitcoiny, można było tyle zarobić na jednej pozycji, trzymając ją pół roku, bez żadnego swapowania, bez żadnego płacenia odsetek od lewarowanych pozycji, tylko kupując bitcoiny albo na giełdzie, albo kontraktem C F D u brokera bez swapu.
Jeśli nawet ze swapem, to i tak byśmy dużo zarobili. A w poprzednich nagraniach możecie sobie zobaczyć, że cały ten wzrost Bitcoina odbywał się, y, przy pomocy overbalance, czyli Bitcoin ani razu nie naruszył w całym tym wzroście największej korekty w trendzie. Cały czas rósł zgodnie z overbalance. Teraz myślę, że mamy już jakąś euforię na rynku. Za szybko już te wzrosty były w czerwcu. Prawie pionowa ściana, podobna jak tutaj. I myślę, że możemy spodziewać się korekty płaskiej, czyli spokojnie upadający kurs. Bez żadnych nagłych zniżek, tylko będziemy konsolidować tutaj w tych zakresach dwanaście czternaście tysięcy i dopiero po opadnięciu kursu na poziom siedem tysięcy będziemy mogli mówić o jakichkolwiek zakupach na długi termin, ponieważ wtedy z tych siedmiu tysięcy możemy atakować at the high, czyli nowy szczyt. Będzie wtedy bardzo dość dobry stosunek risk-reward, bez lewaru oczywiście, bo z poziomu siedem tysięcy, gdy kupimy, ryzykujemy sto procent, możemy stracić cały zainwestowany kapitał, oczywiście sytuacja bez lewaru. A jeśli kurs wzrośnie ponad nowe szczyty, czyli przebije dwadzieścia tysięcy dolarów, to mamy wzrost ponad plus dwieście procent. Czyli już z samego tego nasze risk reward, czyli R R, wynosi jeden do dwóch. Także myślę, że przy kursie siedem tysięcy można zrobić ponowne zakupy Bitcoina. Inna sytuacja jest na altcoinach. Mówiłem też, że altcoiny czeka świetlana przyszłość w dwa tysiące dziewiętnastym roku i one wzrosły dość znacznie. Na przykład Litecoin z kursu trzydzieści dolarów, a nawet dwadzieścia dwa było minimum w grudniu. Kurs wzrósł do stu czterdziestu, czyli cztery pięć razy.
Plus czterysta procent wzrostu. Jednak altcoiny nie rosną już w takim tempie jak na przykład Bitcoin i one stoją w miejscu. W czerwcu nie mieliśmy już tak znaczących wzrostów, co bardzo zastanawia. Powinny być dużo wyżej. Na przykład Litecoin także powinien być wyżej. Powinien być po sto osiemdziesiąt do dwustu dolarów. Ale na przykład Ethereum i inne krypt-, altcoiny bardzo słabo się zachowują. Wzrosły tylko nieznacznie, mocniej niż Bitcoin. A czerwiec przespały. Może będzie tak, że po wzroście Bitcoina i korekcie płaskiej ludzie będą sprzedawali Bitcoina, spieniężali go i przesiądą się na te altcoiny. I wtedy altcoiny wzrosną. Także na to się trzeba przygotować, że mogą być wzrosty na altcoinach mimo spadającego Bitcoina. Ale tu już jest większe ryzyko i długoterminowo proponowałbym zakupy po siedem tysięcy za Bitcoina i targetowanie tego na nowych szczytach, na nowym A T H ponad dwadzieścia tysięcy dolarów. Dobrze, dziękuję. To było wideo podsumowujące weryfikację prognoz. Dziękuję za oglądanie i życzę zysków. Pozdrawiam.